W trakcie konferencji kandydat Dariusz Joński mówił o specjalnej premii dla pracowników za aktywność. Dotyczyłoby to te osoby, które zarabiają mniej niż cztery i pół tysiąca brutto. Poruszono również temat o nieuczciwej kampanii wyborczej, zwracając uwagę na niszczenie banerów czy plakatów przez nieznanych wandali.
Koalicja Obywatelska proponuje, aby dla osób, które zarabiają do czterech i pół tysiąca złotych brutto, była specjalna premia, premia za aktywność w wysokości sześciuset złotych. A więc nie zwiększamy kosztów pracodawcy, a dochody pracowników, e, idą w górę o prawie sześćset złotych. Dla przykładu dzisiaj osoba, która zarabia dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych brutto, dostaje tysiąc sześćset złotych na rękę. Od pierwszego stycznia, jeśli wygramy, będzie zarabiała dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Dokładnie o te sześćset złotych więcej. PiS proponuje inne rozwiązanie. Krótko mówiąc, dekretem podnieść do czterech tysięcy, a nawet z kosztami cztery tysiące siedemset i przerzuca to na pracodawców. Do nas apelują mali przedsiębiorcy, abyśmy zrobili wszystko i wygrali, bo boją się, że Jarosław Kaczyński faktycznie wprowadzi podniesienie płacy minimalnej kosztem pracodawców. Oni będą musieli płacić. I teraz pytanie, jak ktoś, kto prowadzi kiosk, jak ktoś, kto prowadzi, nie wiem, punkt fryzjerski, ma zapłacić pracownikowi nagle cztery tysiące siedemset złotych? To jest po prostu nierealne. No nie można, em, e, zarżnąć, e, polskiej przedsiębiorczości. Na przestrzeni ostatnich tygodni miałem niestety kilka takich sytuacji, również tutaj w Kutnie, gdzie nie tylko plakaty, ale banery były niszczone mm, e, przez nieznanych sprawców. Nie będę zgłaszał wniosku ani żadnego pisma do policji, do prokuratury, bo te organy mają i tak dużo swojej pracy i dużo pracy do zrobienia. Ale chcę się zwrócić z apelem do policji, aby podjęła działania o charakterze prewencyjnym, operacyjnym, a do konkurencji o więcej szacunku dla konkurencji politycznej i do materiałów, które produkujemy. Otóż możemy się różnić, możemy się spierać, ale apeluję do przede wszystkim adwersarzy politycznych, żeby nie niszczyli po prostu banerów, plakatów.
W trakcie spotkania poruszono dwa inne bardzo ważne tematy związane z działaniami na rzecz walki ze smogiem oraz problemem śmieciowym.
Chcemy dofinansować, przede wszystkim zapewnić dofinansowanie do wymiany pieców węglowych, czyli zadbać o to, żebyśmy oddychali czystym powietrzem, ale również dofinansowanie do automatów na plastik, gdzie beneficjentem będą również e, mieszkańcy miast, gdzie mogli, będą mogli korzystać z preferencyjnych zniżek, dając na przykład plastik do takich automatów. Dzięki temu wzbudzimy też świadomość społeczną na temat e, zużywania e, plastiku. Trzecią bardzo ważną kwestią, którą porusza nasz komitet, jest też przede wszystkim spowolnienie, zwo-, spowolnienie zwożenia śmieci do Polski. W dwa tysiące osiemnastym roku do Polski zjechało z takich krajów jak Niemcy czy Wielka Brytania aż czterysta czterdzieści tysięcy ton śmieci.
To jest aż o sześćdziesiąt tysięcy ton więcej niż w dwa tysiące siedemnastym roku, a o sto sześćdziesiąt tysięcy ton więcej niż w dwa tysiące piętnastym roku. My chcemy spowolnić ten proces, chcemy zaprzestać tego, chcemy dbać o środowisko Polski i o to, co zapewniamy naszym przyszłym pokoleniom, ponieważ naszą rolą jest nie tylko zadbać o, o to, co dzieje się teraz, ale o przyszłość kolejnych pokoleń.
Uzupełniające, Szanowni Państwo, ponieważ niedaleko Kutna, a pod Zgierzem znajduje się polski Czarnobyl, tak zwana Boruta, na której jest zakopanych dwieście tysięcy beczek z chemikaliami, jak również przywiezione śmieci w ostatnich latach z, całe, z całego świata. Otóż zapowiedzieliśmy, że złożymy w tej sprawie specustawę, bo to jest nasze zdrowie, nasze życie i nie można przechodzić obojętnie wobec tego, co się tam wydarzyło. Pan premier Morawiecki obiecał zabezpieczyć ten teren. Ten teren nawet nie jest zabezpieczony, nawet nie jest ogrodzony. Dlatego czas najwyższy po prostu Borutę posprzątać i obiecujemy, że taką specustawę złożymy, bo koszt wywozu, utylizacji tego wszystkiego to prawie pięć miliardów złotych, więc żaden samorząd, ani powiatowy, ani gminny, ani nawet wojewódzki nie jest w stanie sam udźwignąć ciężaru posprzątania tego terenu, a to jest szczególnie ważne dla mieszkańców właśnie Aleksandrowa, Zgierza, Łęczycy, Łowicza i, i, i Kutna, dlatego że no, e, e, takiego drugiego miejsca w Polsce, gdzie jest tyle chemikaliów zakopanych, nie ma.